Discord Nitro za darmo, gra za 110 zł również za darmo. W tym materiale powiem Ci, jak odebrać Discord Nitro dla każdego za darmo. Będzie tutaj całe przedstawienie tej procedury, jak to zrobić, także będziesz wiedział wszystko krok po kroku i odpowiem Ci na wszystkie najważniejsze pytania, jakie będziesz chciał zadać. Także jeśli po prostu chcesz Discord Nitro odebrać albo coś zapytać, to obejrz po prostu ten materiał, bo prawdopodobnie tutaj się wszystkiego dowiesz. Również powiem Ci o darmowej gierce, ale jeszcze szybko chciałbym Cię zachęcić do wzięcia udziału w moim konkursie. A jaki to konkurs? Już dzisiaj na live będą wyniki. Jest to konkurs, w którym możecie wygrać 3 karnety albo po prostu równowartość tego, czyli po prostu 1000 fałdolców. Jedyne co musicie, to oczywiście subować mój kanał z dzwonem i kanał odcinka, followować mój Instagram i sprawdzić, czy nie wygasł wam kodzik SayKamstar w sklepie i napisać pod filmem konkursowym komentarz, czy to wszystko macie. I to wszystko, wszystkie szczegóły są w opisie, linki i koniecznie weźcie udział, bo już dzisiaj wyniki, a nagroda jest naprawdę solidna, bo jest to jednak mimo wszystko 3 karnety, więc warto wziąć udział. Discord Nitro za darmo, o co dokładnie chodzi i czy to jest jakiś clickbait, czy to jest fake? No i o dziwo nie. Epic Games, jak wiecie, co jakiś czas, właściwie co tydzień, robi po prostu nam darmową giereczkę. Ostatnio mieliśmy jakieś tam NBA, jakieś tam inne gierki, Among, no i jednak Epic Games w tym tygodniu zaszalało i daje każdemu graczowi, który po prostu ma Epic Games Launcher, darmowego Discord Nitro na 3 miesiące. Aż tak, jest to Discord Nitro na 3 miesiące. No i z tego co wiem, Discord Nitro kosztuje tam chyba około 20-40 zł za miesiąc, tak jest naprawdę duża nagroda. A kto może go odebrać? No i tu jest najlepsza część, że może odebrać go każdy. Discord Nitro możecie zgarnąć bez żadnego problemu, nie musicie nic kupować, nic płacić. Jedyne co musicie, to po prostu mieć Epic Games Launcher, czyli nawet jeśli na przykład gracie na przykład na telefonie jakimś czy coś, to również możecie to odebrać, bo można zrobić to nawet przez przeglądarkę, także bez problemu możecie sobie to zrobić. No i jest to dostępne dla wszystkich. A do kiedy trwa promocja? No promocja trwa dosyć krótko, bo do 24 czerwca. No i generalnie o Discord Nitro powiem wam tyle, że naprawdę warto sobie wziąć, bo oczywiście tam daje różne bonusy. Teraz pokażę właśnie, jak tutaj możecie to odebrać. No i jeszcze sobie za chwilkę pomówimy na temat wszystkich szczegółów z Discord Nitro. Teraz pokażę Wam, jak odebrać Discord Nitro, co musicie zrobić. Pierwsze co, musicie wejść sobie po prostu na Epic Games Launcher, czyli pobieracie launcher, który normalnie służy do odbierania darmowych gier, czy na przykład do grania w Fortnite'a. Następnie przechodzimy do zakładki sklep, czyli tutaj. No i tutaj mamy taką jakby stronę aktualności, czyli najważniejszych rzeczy. No i żeby odebrać Discord Nitro, no to po prostu przechodzimy sobie do takiej zakładki, gdzie widzimy takiego właśnie niebieskiego ludzika, no i jest to pan z Discorda. Następnie mamy tutaj trwa bezpłatnie, sobie klikamy, czyli właśnie tą promocję. No i mamy tutaj informację, że kończy 24 czerwca. Następnie, żeby to odebrać, to po prostu klikamy pobierz, czy klikamy get i to wszystko. Teraz jak widzicie, ja sobie to pobieram całe. Tutaj dostaję właśnie jakby informację, że będę to jakby kupował, ale to jest oczywiście z ceną 00, także to sobie bierzemy i klikamy złóż zamówienie. No i teraz wyrażamy zgodę, to jest odstąpienie od umowy, jeśli po prostu byśmy chcieli to zwrócić, no ale darmowych rzeczy nikt nie zwraca. No i dostajemy teraz, że dziękujemy. No i teraz jak aktywować tego Discorda?
Tu macie już, że posiadane. No i jeśli to kupiliśmy za 0 zł, to po prostu, żeby sobie to użyć na naszego Discorda, musimy wejść na naszego maila. Wchodzimy sobie normalnie na naszego maila i w naszym mailu będzie informacja wraz z całą instrukcją, co po kroku robimy. Tam po prostu musicie połączyć konta i to jest tak naprawdę tyle. Łączycie sobie wszystko, ale to już będziecie mieli w instrukcji, także wejdź na swojego e-maila, na którym macie po prostu Discorda. Jeśli jego nie dostaliście, musicie poczekać na przykład tam kilka godzin, czy tam parę minut, dlatego że z tego co wiem, serwery są niestety przeciążone, po prostu każdy to odbiera. No i teraz ogólnie jak działa ta cała promocja. Odnośnie Discord Nitro musicie spełniać jedynie takie warunki, że pierwsze co, wasze konto Discorda nie mogło mieć nigdy wcześniej tej subskrypcji. Działa tak samo jak ze Spotify Premium, także jeśli nie możesz sobie tego użyć, to być może dlatego, że po prostu miałeś kiedyś kupionego Discord Nitro. Jeśli chcesz właśnie odebrać tą promocję 3-miesięczną, to twoje konto nie mogło po prostu nigdy Discord Nitro mieć użyte, także jest to pierwszy warunek. No i teraz co zrobić, jeśli na przykład twoje konto się nie kwalifikuje? Ja oczywiście nie chciałbym tutaj wam mieszać czy coś, ale osobiście prawdopodobnie zrobiłbym po prostu sobie nowe konto na Discordzie i po prostu przez 3 miesiące się cieszył tym jakby kontem premium. Myślę, że jest to właśnie warte. No i jeśli ktoś naprawdę by chciał sobie tego Discorda odebrać, to można spokojnie to użyć na po prostu na nowym koncie Discorda, zrobić sobie nowe, no i myślę, że bez większego problemu będziecie mogli to użyć. Druga sprawa, żeby użyć Discord Nitro, ten właśnie bonusik od Epic Games, powinniście podpiąć jakiś środek płatności. Może to być właśnie karta, może to być jakiś tutaj PayPal. No i teraz powiecie, no że scam, że jednak musicie coś płacić. No i właśnie nie. Chodzi po prostu o to, że Discord Nitro działa w ten sposób, że jeśli podepniesz swój środek płatności, to faktycznie będziesz płacił, ale dopiero jak skończy ci się premium. Co zrobić, żeby nie płacić i żeby być bezpiecznym? No z tego co wiem, normalnie po prostu podpinasz sobie czy to jakiegoś PayPalka, czy to kartę, no i po prostu od razu sobie to odpinasz po użyciu Discord Nitro. Zawsze jak są jakieś właśnie subskrypcyjne warunki, jakby usługi, no to po prostu można sobie podpiąć coś, użyć i od razu to odpiąć. Tak samo jak na przykład ekipa w Fortnite, po prostu kupujesz sobie ekipę na miesiąc i od razu tego samego dnia odpinasz i już ci za kolejną nie pobierze. Także jeśli chcesz być pewny, że nic ci nie ukradnie pieniążków, że ci nie przedłuży tego Discorda bez twojej wiedzy, dla pewności polecam właśnie odpiąć od razu metodę płatności, no bo jest to po prostu najłatwiejszy sposób i na pewno będziesz dzięki temu bezpiecznym. Ile będzie ten Discord trwał tutaj i czy możecie właśnie sobie to odebrać w późniejszym terminie, czy możecie to w późniejszym terminie użyć. Nie mam niestety pojęcia, do kiedy można tych kodów używać. Pewne jest jedno, że evencik z odebraniem trwa do 24, no i 3 miesiące trwa wam premium. Prawdopodobnie jeśli będziecie mieli ten kod, to jest jakiś tam dłuższy czas jego użycia, także będzie można tam raczej dłuższy czas sobie to używać, także możecie po prostu wziąć sobie to, no i po prostu za jakiś czas to zrealizować. Nie mam też niestety pojęcia, jak wygląda to w przypadku brania kilku kodów właśnie z różnych kont. Nie wiem, czy to jest dozwolone, oczywiście nie wiem, jak to działa, ale myślę, że warto o tym powiedzieć, że właśnie być może będzie można sobie na przykład wziąć, jeśli macie na przykład dwa konta, na przykład również na kolejne konto, jeśli byście potrzebowali. Raczej tutaj limitów nie ma I w przypadku wszystkich darmowych gier nigdy żadnych limitów nie było, także pewnie również możecie sobie tutaj to ogarnąć. A co możesz zrobić z Discord Nitro, jeśli nie możesz go użyć dla siebie? Przypuśćmy, że ty już masz na przykład kiedyś używaj Discord Nitro, czy opłacasz? No i co możesz zrobić z tym kodzikiem, czy warto go odebrać? No i tutaj Cię zaskoczę, że tak, dlatego, że Discord oficjalnie nas informuje, że ten kod nie musisz używać ty. Możesz go po prostu podarować znajomemu, koledze, bratu, tacie, mamie, komu chcesz. Oficjalnie artykuł Discorda mówi, że jeśli na przykład ty nie chcesz używać tego kodu, to bez problemu możesz go oddać komuś. No i w jaki sposób go oddać? Po prostu dajesz ten link, który przyszedł ci na maila do jakby uzupełnienia tych wszystkich rzeczy. Po prostu dajesz go właśnie jakiemuś swojemu ziomeczkowi i to wszystko. On sobie linkiem wtedy robi to na swoim koncie, no i on się cieszy, że ty po prostu dałeś mu właśnie za darmo właśnie ten Discord Nitro i normalnie może po prostu sobie to używać. A co ten Discord Nitro właściwie daje i czy warto jest to w to się bawić? Szczerze powiedziawszy, nie daje to jakichś ultra super bonusów, niektórzy mega to chwalą, niektórzy nie. Raczej jest to takie stworzone dla społeczności Discorda, jeśli ktoś mocno żyje Discordem, to mu się bardziej przyda, ale generalnie to daje takie bonusy jak awatar w formie gifa, że możesz ustalić właśnie gifa sobie na awatar, po prostu możesz zmienić na przykład Discord tag, czyli te cztery cyferki, które masz, na przykład przypuśćmy Kamstar 3333, to mogę sobie zmienić na przykład Kamstar 1337, po prostu mogę sobie dowolny tag dać, mogę sobie używać wszystkich emotek z różnych serwerów na każdym Discordzie, bez nitro się tego nie da, czyli jeśli jesteś na przykład na moim Discordzie, chcesz używać naszych nosaczów, to po prostu jak masz Discord Nitro, to możesz nawet u Rafy czy u kogoś innego na Discordzie to wysyłać, także jest taki duży plusik. Z kolejnym takim fajnym plusem jest oczywiście zwiększenie limitów przesyłania. Jeśli wysyłasz jakieś duże pliki przez Discorda, to bez Discorda Nitro one nie pójdą. Jeśli masz Discord Nitro, to możesz dużo większe przesyłać pliki, również możesz boostować serwery, jeśli ktoś by chciał nasz serwer zboostować, zachęcam oczywiście. No i również macie dużo wyższą jakość wideo i streamingu. Jeśli na przykład streamujesz kumplom coś na Discordzie, no po prostu twój stream będzie wyglądał dużo, dużo lepiej. Od razu pokażę Wam, jak odebrać również darmową grę, która jest dosyć droga, a jest ona dla nas za darmo. Jaka to jest gra? Jest to gra Control, no i tutaj, żeby ją odebrać, również znajdujemy się w Epic Games Launcherze, no i wybieramy sklep. Następnie możemy sobie tutaj właśnie w bezpłatną grę kliknąć, jak widzicie Control, albo ewentualnie ją wyszukać. Ona domyślnie kosztuje 120 zł i z tego co właśnie wiem, gra jest naprawdę ciekawa. Ja sobie po prostu ją wyszukam, Control, dlatego że to może po prostu jakiś czas zniknąć. No i wbijamy sobie tutaj w Control, proszę bardzo. Tu jest akurat gra powyżej 18 lat, z tego co widzimy, kontynuujemy. No i teraz, żeby ją odebrać całkowicie darmo, proszę bardzo, minus 100% ceny, to robimy tak samo właśnie jak zawsze odbieramy, czyli klikamy pobierz, klikamy sobie pobierz. No i teraz włączy nam się strona zakupu, czyli oczywiście kupujemy sobie tą grę, jednakowoż kupujemy ją, tak jak mówię, z rabatem 100%. Oczywiście można sobie wpisać tutaj SayKamstar, ja z tego niestety nic nie dostaję, ale zachęcam do zakupu oczywiście z moim kodem przy jakichś płatnych giereczkach. Klikamy złóż zamówienie, oczywiście zgodę wyrażamy, no i również mamy Control odebrane. No i teraz dostaliśmy potwierdzenie, że poszło tam nam na maila.
No ale my powinniśmy to mieć w bibliotece. Zobaczymy, czy mi właśnie dało. Jak widzicie, już mam dołączone, także grę już dostałem. Pamiętajcie, że jest właśnie tydzień na odebranie tej giereczki, także warto się pośpieszyć. A teraz jeszcze chwila na temat gry Control. Również można ją zgarnąć za darmo. No i ta gra generalnie kosztuje 110 zł i w tym momencie mamy ją całkowicie za darmo. Jeśli ją przypiszemy do konta, będzie tak samo jak z innymi grami typu Among Us, typu właśnie NBA i są one dostępne już do końca twojego tak naprawdę życia i istnienia konta. Będziesz mógł tą grę używać zawsze i sobie w nią grać. A co to jest za gra? Generalnie tutaj nie będę się jakoś dużo rozwodził, tylko wam nakreślę, że ta gra jest przygodówką taką single player i powiem, że z tego co właśnie wiem, jest dosyć ciekawa. Moi koledzy właśnie w to grali i właśnie to chwalili, także gra generalnie ciekawa. Jest to po prostu taka typowa przygodówka, tylko osadzona troszeczkę w przyszłościowym motywie. No i szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że gra naprawdę może tutaj wam się spodobać, pomimo tego, że na przykład gracie tylko w Fortnite'a, myślę, że warto spróbować. Gra też ma najnowsze techniki, wymagania dosyć są takie przystępne dla większości osób i jeśli na przykład masz RTX-a, to będziesz mógł się tam po prostu bawić, bo jest ta technologia włączona. Gra niestety jest tylko w wersji single player, także niestety nie pogracie z kumplami, ale z tego co wiem, daje tam kilkanaście, kilkadziesiąt godzin dobrej zabawy na solo, rozwiązywania jakichś tam właśnie zagadek, czy na przykład robienia tam innych przeróżnych misji. Także generalnie, będąc szczerym, po prostu odbierz sobie tą grę, bo i tak zajmie ci to, nie wiem, 10-20 sekund, a być może za rok czy dwa, czy za ileś tam będziesz chciał po prostu pograć, czy na ktoś z rodziny będzie chciał, to będziesz miał po prostu gierę za stówę całkowicie za darmo. Jest to dosyć fajna oferta, no i akurat ta gra myślę, że jest naprawdę jedną z lepszych, jaką Epic Games daje nam za darmo, więc po prostu warto sobie z niej skorzystać. Myślę, że jest to wszystko w tym materiale. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Dajcie znać, czy podbieraliście sobie Discordy, czy podbieraliście sobie inne rzeczy. No i mam nadzieję, że weźmiecie również w moim konkursie udział. Pamiętajcie, jeśli ktoś chce wbić do nas na Discorda, serdecznie zapraszam, link w opisie. Odnośnie konkursu subujcie kanały, followujcie mój Instagram i sprawdzacie, czy nie wygasł wam kodzik SayKamstar. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. To było na tyle, do następnego, trzymajcie się, siema.